G T V. Wszystko, co chcesz wiedzieć o kominkach.
Ostatnim razem rozmawialiśmy o kominkach konwekcyjnych. Dziś chciałbym, żebyś zainteresował mnie tematem kominków z płaszczem wodnym, no bo chyba różnią się od kominków konwekcyjnych.
Zasadniczo się różnią, faktycznie. Osobiście uważam kominki z płaszczem wodnym jednym z najciekawszych rozwiązań w naszej branży. Zasadniczą zaletą jest to, że kominek z płaszczem wodnym nie emituje ciepła w jednym miejscu. Tam gdzie w kominku konwekcyjnym było skumulowane ciepło w salonie, tu ciepło jest rozproszone praktycznie po całym domu.
Tak jak mówiłeś wcześniej przy kominkach konwekcyjnych. Bardzo gorąco naraz.
Tak, bardzo gorąco naraz w jednym miejscu, bo to dmuchało ciepłym powietrzem. Tutaj czynnikiem grzewczym jest woda. Woda, która otacza mm, palenisko, znajduje się w, w takim wkładzie z płaszczem wodnym tak zwanym, to później jeszcze to sobie dokładnie omówimy. Yy, nagrzewamy wodę i ta woda jest dystrybuowana yy, do centralnego ogrzewania, ogrzewa grzejniki, ogrzewa ogrzewanie podłogowe, a zarazem masz ciepło, yy, więc palimy w salonie, ogrzewamy cały, cały dom.
Z tego co pamiętam, przy tych kominkach konwekcyjnych taką nieciekawą rzeczą to były te zabrudzenia przy kratkach.
Tu praktycznie ten, te niedogodności są wyeliminowane. Kominek nie emituje aż tak gorącego powietrza. Kratki się pojawiają i owszem na, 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 na obudowie, z tym, że z tych kratek zdecydowanie mniej emitu-, gorącego powietrza jest emitowane, z racji tego, że, że całe ciepło praktycznie odbiera płaszcz wodny.
Tego gorącego powietrza. Wydaje się to być dość ciekawym rozwiązaniem.
Potwierdzam, jedno, jedno z ciekawszych rozwiązań, rozwiązań i, i warte, warte Twojej uwagi i, i zwrócenia na to, na to uwagi.
Jedno z ciekawszych. No to co? Teraz zobaczymy to w praktyce.
Myślę, że, że najpierw powinniśmy y, omówić sobie zasadniczy wkład, prawda, konstrukcję, z czym się to je.
Znajdujemy się przy kominku z płaszczem wodnym.
Dokładnie, tak jak Ci wspominałem, y, będę chciał Ci pokazać y, na żywym organizmie, palący się, ogrzewający y, dużą, dosyć dużą powierzchnię grzewczą, około dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych, kominek z płaszczem wodnym.
Grzeje, grzeje rzeczywiście. I słuchaj, y... czym powinienem kierować się przy wyborze kominka z płaszczem wodnym? Jako kompletny laik, co jest istotne?
No, na pewno nie wyglądem zewnętrznym, chociaż też jest istotny, prawda, żeby ładna szyba była, ładne prze-, przeszklenie. To jest, to jest wkład z płaszczem wodnym, to jest zasadnicza, zasadnicza część yy, grzewcza. To są elementy już typowo stricte ozdobne. Wybierając, szukając kominka z płaszczem wodnym, należy Musi zwrócić uwagę na jedną ważną rzecz. On musi być wyłożony ceramiką. Czyli wnętrze musi być szamot, wermikulit, keramot, wszelkiego rodzaju materiały, które, tak jak już wcześniej kiedyś powiedziałem, podnoszą temperaturę spalania, bo to jest warunek prawidłowego, czystego spalania.
Wielkość takiego kominka to chyba ma jakieś znaczenie. Im większy, tym lepszy, czy może wybrać jakiś mniejszy model? Czym się kierować?
Im większa komora spalania, tym ta moc będzie zdecydowanie, zdecydowanie większa.
Czyli im większa komora spalania, tym większa moc.
Dokładnie.
Co jeszcze powinienem wiedzieć w tym temacie?
No jeszcze jest kilka, kilka czynników dosyć istotnych. Bardzo ważnym elementem to jest sprawność samego urządzenia. Sprawność, czyli tyle, ile, znaczy określa, ile jesteś w stanie odebrać energii wytworzonej w procesie spalania, przekazać do, do, do ogrzewania, prawda? Zobacz, my tutaj cały czas monitorujemy ten kominek, jest podłączony do specjalnego oprogramowania.
Właśnie zauważyłem ten monitor.
Dokładnie, zobacz, bo przedstawię Ci na te parametry. W tym momencie paląc delikatnie, wkład generuje moc grzewczą przekazaną do obiegu wodnego na poziomie siedmiu kilowatów. W przypadku tego kominka palony był od rana, on wygenerował osiemdziesiąt jeden kilowatogodzin. W przypadku tego budynku, który sta-, znajduje się, no to jest tak praktycznie w sam raz, na bieżąco, na bieżąco z niewielkim, z niewielkim nadatkiem jest przekazywana moc, moc grzewcza wygenerowana.
Mariusz, znajdujemy się przy kominku z płaszczem wodnym, ale pojawia się nowa część istotna dla całego układu.
Znaczy, żeby było jasne, to nie jest do końca kominek z płaszczem wodnym. To jest yy, kominek klasyczny, konwekcyjny z nasadą wodną. Ale na przykładzie tej nasady wodnej yy, chciałbym Ci wyjaśnić, yy, w jaki sposób odbywa się yy, odbiór ciepła yy, wygenerowanego spaliny. Spaliny jak nagrzewają yy, wodę, yy, która przekazywana.
Czyli bardzo istotny element.
Bardzo istotny element.
Jak to działa?
Przy wkładzie, który ma yy, podział mocy osiemdziesiąt procent będzie przekazywane do wody, yy, woda już się pojawia tutaj z boku, na te ścianki, czyli tu palenisko nagrzewa się i już jest częściowo przekazywana energia, nagrzewana woda w tym płaszczu. Zasadniczy odbiór ciepła odbywa się w tym wymienniku.
Czy tutaj wchodzą spaliny,
Tutaj wchodzą spaliny i te gorące spaliny nagrzewają, tu jest w środku wszędzie woda, nagrzewają tą wodę i woda przekazywana jest rurkami dalej do centralnego ogrzewania.
woda,
Należy zwrócić uwagę na bardzo ważną rzecz, na możliwość czyszczenia tych, tych elementów. Sadza jest izolatorem, czyli mniej ciepła będzie przekazywane do, do wody, my tracimy.
tracimy. Mniej oszczędzamy.
Także to jest dosyć istotny element. Ważny element jest jeszcze, zobacz, tu jest taka niebieska, niebieska rureczka w środku. To jest tak zwana wężownica schładzająca. Dosyć istotny element Bezpieczeństwa y, kominka. Działa to w ten sposób, że z chwilą, kiedy osiągniemy mm, niebezpieczną temperaturę, niebezpieczna temperatura wody to jest około dziewięćdziesiąt pięć stopni w całym, w tu, w, w kominku, w płaszczu wodnym, tak.
Co takiego ważnego jest? W całym układzie. Konkretnie, dobra.
Ten układ dba o to, aby woda nam się nie zagotowało. Z chwilą, kiedy temperatura się nam podnosi, jest zamontowany w środku czujnik temperatury. Z chwilą, kiedy się woda podniesie, tu specjalny zawór otwiera, otwiera się i wpuszcza zimną wodę z wodociągów sanitarną do tej wężownicy. Zimna woda odbiera ciepło od tej gorącej, wrzącej praktycznie wody kotłowej i następuje zrzut wody do kanalizacji.
Wiem, że można podłączyć kominek z płaszczem wodnym do istniejącego albo planowanego jakiegoś systemu grzewczego, czyli centralnego ogrzewania w, w domu. Jak to zrobić?
No nie można, tylko trzeba, bo inaczej się nie da. Jak to podłączamy, to przede wszystkim zależy, jaki typ instalacji masz w domu zastosowany. Czy układ otwarty, czy układ, układ zamknięty. W tej chwili większość domów wyposażona jest w układ zamknięty z naczyniem zbiorczym przeponowym. Naczynie zbiorcze to jest element, który, który wyrównuje ciśnienie w układzie na stałym poziomie. Zazwyczaj jest to około dwóch, dwóch barów. No i trzeba połączyć kominek z kotłem.
No właśnie, konkretnie. <laughs> Jak to?
Łączymy te dwa źródła ciepła, kocioł i kominek, za pomocą elementów takich jak zbiornik buforowy lub jeden z tych elementów, przed którym tutaj stoimy, lub sprzęgło hydrauliczne.
Czy jest to jeden z tych elementów, które tutaj widać?
Sprzęgło, które łączy dwa, dwa obiegi grzewcze. Co i kiedy trzeba zastosować, to jest istotne.
No właśnie, to chyba jest istotne.
To z kolei zależy od domu, od typu instalacji grzewczej, czy przeważającą większością źródła ciepła jest, są grzejniki, czy też ogrzewanie, ogrzewanie podłogowe. Ogrzewanie podłogowe jest ogrzewaniem niskotemperaturowym, więc taki zbiornik buforowy, można powiedzieć, jest niezbędny, gdyż kominek generuje znacznie więcej energii niż generuje kominek, niż dom jest w stanie w danym momencie odebrać. W tym momencie taki zbiornik buforowy przejmuje nadwyżkę mocy ciepła wygenerowaną przez wkład, na chwilę ją kumuluje albo nawet na dłuższy czas, w zależności właśnie od mocy grzewczej wkładu, od zapotrzebowania cieplnego w danym momencie domu. Może być na przykład temperatura na zewnątrz minus dwa, zero stopni, wtedy tej, tego ciepła będzie kominek znacznie więcej generował niż dom jest w stanie odebrać. I wtedy sobie zakumulujemy to ciepło w tym zbiorniku buforowym.
I tutaj akumulujemy ciepło, stąd też będziemy mieć ciepłą wodę praktycznie na jaki, jakikolwiek użytek chcemy.
Tak, tak. To jest tak jakby centrum grzewcze w domu. Tutaj y, można w różny sposób, ale ja preferuję y, Przekazanie ciepła czy też z kotła, czy z kominka do zbiornika buforowego i dopiero z tego zbiornika buforowego czerpiemy ciepło do różnych odbiorników.
Mhm. Różne odbiorniki.
Odbiorniki, czyli grzejniki, podłogówka, a nawet ciepła woda użytkowa. Czyli możemy ogrzewać wodę do kąpieli, do, do mycia naczyń, no, do celów socjalnych.
Cokolwiek, jasne.
Producenci, większość dobrych producentów wymaga zastosowania tego typu urządzenia w celu zapewnienia gwarancji urządzenia. Jeżeli byśmy nie zastosowali takiego zaworu, to możemy doprowadzić do zniszczenia, zniszczenia wkładu. Zbyt zimna woda wracająca do, do wkładu będzie powodowała kondensację. Ty będziesz palił, będzie się palił ogień w kominku, a na ściankach wkładu będzie płynęła, płynęła woda i ta woda może doprowadzić do skorodowania płaszcza wodnego i znacznie przyspiesza zniszczenie wkładu.
Jak sprawić, żeby instalacja y, z płaszczem wodnym była bezpieczna? Co sprawia, że to wszystko będzie bezpieczne?
Jest kilka elementów bardzo, bardzo istotnych, do, do, żeby ten kominek był bezpieczny. Tak jak mówiłem, większość układów centralnego ogrzewania pracuje w układzie zamkniętym, więc o to, żeby nie zagotowała nam się woda w kominku w jakimkolwiek momencie, czy braknie prądu, czy za dużo się drewna do kominka załaduje, dba ten zawór bezpieczeństwa termicznego. To jest jeden element.
Dobra, jeden.
Drugi element to jest zbiornik wyrównawczy, który właśnie będzie równoważył ciśnienie wody w układzie. Kolejny element to jest zawór taki już ostateczny, można powiedzieć, zawór bezpieczeństwa dwa lub trzy bary. Z chwilą, kiedy ciśnienie w układzie wzrośnie powyżej tych trzech barów, po prostu otwiera się zawór, wyle-, wylewa wodę do, do kanalizacji. I jeszcze jeden element dosyć ciekawy, bardzo wiele osób o to, o to pyta, co będzie, jeżeli prądu braknie w domu. W tym momencie faktycznie nie jesteśmy w stanie używać kominka, choć są takie urządzenia, tak zwane U P S-y, które czerpią energię z akumulatora. Jest brak dostawy energii, z automatu uruchamia się U P S i, i uruchamia pompy. Wtedy ten system jest niezależny od, od prądu. Także tych kilka elementów, no i fachowa wiedza instalatora. Znajdujemy się w naszym laboratorium, gdzie testujemy urządzenia na, na to, czy moc grzewcza, którą podaje producent w instrukcji obsługi, jest, jest taka, jaką podaje. Jesteśmy w stanie to sprawdzić. Czy we wkładzie będzie czysta szyba, co, co dla nas jest priorytetem, czy wydajność, sprawność jest taka, jaką producent podaje. Także wkład polecimy klientowi, to, to przejdzie szereg te, naszych te...
Czyli wiecie, o czym mówicie, jeżeli już coś...
Wiemy, o czym mówimy, wiemy, co sprzedajemy.
Na własnej skórze sprawdzamy, sprawdzamy urządzenia, dopiero, dopiero za nie ręczymy. Z kominkiem z płaszczem wodnym nie ma, nie ma żartów. To naprawdę jest urządzenie, które potrafi sprowadzić też niebezpieczeństwo. Źle podłączone, źle y, użytkowane, potrafi sprowadzić niebezpieczeństwo na, na, na domowników.
Dlaczego warto mieć kominek z płaszczem wodnym? Jest kilka takich rzeczy, między innymi dlatego, że nie przegrzewa całego pomieszczenia. Druga sprawa, jest ograniczona emisja kurzu, co jest bardzo ważne dla alergików i nie tylko dla estetyki miejsca wokół kominka. Kolejna sprawa to jest oszczędność finansowa. I myślę, kolejna ważna rzecz to jest równomierne ogrzanie całego domu. To są te rzeczy, które biorę ze sobą i zapamiętam jako zalety kominka z płaszczem wodnym.